Witamy w 1&1 How to Video. W tym wideo pokażę, jak dostosować styl strony internetowej. Po wyborze układu graficznego strony mogę go dowolnie dopasować. W obszarze Styl mogę zmienić nagłówki, tekst, kolor i tło. Zmiany te odnoszą się do wszystkich elementów określonego typu na mojej stronie, na przykład wszystkich nagłówków poziomu 1. Muszę więc to zrobić tylko raz, podobnie jak w przypadku szablonów formatowych w programie Word. Z głównego menu mojej strony internetowej przechodzę do obszaru Styl. Obejmuje on cztery podobszary, wybierane za pomocą zakładek u góry ekranu. W pierwszym obszarze mogę zmienić czcionki strony internetowej. Mogę wybierać z różnych propozycji, które zawierają kombinacje czcionek i ustawień najlepiej pasujących do siebie. Jeżeli nie chcę korzystać z proponowanych opcji, mogę sam dostosować dowolnie wszystkie elementy tekstowe. Dla nagłówków mogę wybrać czcionkę, jej rozmiar, kolor i orientację. Podobnie jest z elementami tekstowymi. Mogę tu dodatkowo dostosować odstęp między wierszami. Wpływa on na czytelność moich tekstów i powinien wynosić od 130 do 160%. W przypadku szerszych kolumn powinien być większy niż w tekście z wąskimi kolumnami. Ponadto mogę określić kolor linków, poziomą linię podziału i poziom nagłówka 2. Na próbę wybieram pozycję Biznes, a następnie Pokaż podgląd. Zmiany są bezpośrednio widoczne. Wybieram opcję Dalsza edycja. I przechodzę do drugiego podobszaru – Proponowane kolory. Dostępne są tu kolory wyróżnienia dostosowane do mojego układu graficznego, które zmienią określone części układu. Wybieram opcję Pokaż podgląd. Zmiany są dobrze widoczne po linii oddzielającej poniżej obszaru nagłówka. Wybieram Dalsza edycja i przechodzę do podobszaru Własny kolor. Mogę tu indywidualnie dostosować kolor wyróżnienia. Wybieram jeszcze raz opcję Pokaż podgląd, aby sprawdzić zmiany. Za pomocą przycisku Dalsza edycja wracam do obszaru Style, a następnie do obszaru Tło. Określam tu tło mojej strony internetowej. Tło może być jednokolorowe albo przeźroczyste. Mam tu duże pole manewru. W kombinacji z dobrze dobranym kolorem mogę tu stworzyć atrakcyjne tło strony. Zwracam przy tym zawsze uwagę, aby tło nie miało zbyt dużo kontrastu. W przeciwnym razie tło odwraca uwagę od treści mojej strony internetowej. Alternatywnie mogę wybrać tło z bogatej palety kolorowych wzorów tapet.
To była krótka prezentacja obszaru styl. Więcej informacji znajdziesz w naszej pomocy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny film One and One How to Video.